Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Fantasy Premier League. No i dzisiaj zrobimy sobie standardowe podsumowanko i przygotowanie do Game Weeka dziewiętnastego. Całkowicie standardowe, bez żadnych yy, boostów. Ale nie przedłużając, przejdźmy sobie do odcineczka. pięćdziesiąt siedem punktów zdobytych przeze mnie na trzydzieści sześć średniej. To jest wynikiem poniżej miliona, więc to jest wynikiem na pewno dobrym, tym bardziej, że overallowo w końcu daje mi to zieloną strzałkę. Po trzech pod rząd czerwonych strzałkach, po dwóch, nie pod rząd, ale po dwóch minusowych punktach, po tragicznym, znaczy tragicznym może źle powiedziane, po dość dużych problemach ze składem, w końcu zielona strzałka, nie o dużo, no bo z dziewiętnaście na czternaście, ale ten team wygląda już naprawdę, naprawdę dobrze i się wszystko układa. A kto mi dał tą zieloną strzałkę? Mocno zaskakująco Areola. Zaskakująco z dwóch rzeczy. Po pierwsze zagrał. Już mnie to ucieszyło. Od razu sobie już powiedziałem, że nie widzę w czyste konto, bo to Areola. To dość, że gra, to jeszcze czyste konto i aż osiem punktów. Mogę powiedzieć, że nadrobił to wszystko wcześniej, ale nie. <laughs> Mocno spokojnie. Cieszy mnie bardzo, że mam bramkarza. Może nie ma najlepszego kalendarza, ale ważne, że mam bramkarza, który gra i te punkty na bramce jakieś będą. Najważniejsze, i te osiem punktów mega mnie zaskoczyło. Jeśli chodzi o obronę, ta obrona za dwójkę i to po kolei. Pedro Porro. Okej, okay. Powiem tak, Pedro Porro dawał tyle różnych punktów wcześniej, no że musi kiedyś zblankować. To jest ten mecz. Okej. Kalendarz nie wydaje się zły ani dobry. Tak czy jak Pedro Porro to jest taki zawodnik, który pewnie i tak da punkty, jak nie jest za C S A, to jakieś punkty z przodu, więc u niego jestem akurat spokojny. Gorzej z Trippierem, dlatego że Trippier swoje kosztuje. Jakby Trippier kosztował tyle co Lascelles, co Burn, ja bym się nie martwił, no bo tu mamy Nottingham, pomyślę sobie. Potem trzy ciężkie mecze, ale potem łatwiejszy kalendarz. Ale za cenę prawie siedem milionów. No, nad Trippierem się będę musiał zastanawiać, na pewno. Na pewno na Nottingham go zostawię. Zobaczymy, co zrobi. Zobaczymy, to jest mecz u siebie, więc Newcastle u siebie jest po prostu lepszą drużyną. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Teraz dwa punkty. Kolejny niestety słaby mecz. No i ogólnie słaby mecz Trippiera ogólnie, tak mi się wydaje. Więc tutaj trochę kiepsko. No, może Nottingham odrobi, więc będę zadowolony. Konsa, no punkty Konsy trochę bolą.
Dość długo z Sheffield mieli czyste konto. Konsa był chyba na, na jednym bonusowym punkcie. Tak czy jak sześć punktów Konsa był mega zadowolony. Stracił C S A w fajnym meczu. Co nie zmienia faktu, że po pierwsze ma najpewniejszy skład i opcja z Dinem wyszłaby lepiej, ale wszedł Alex Moreno. I tego się obawiałem, że mogą rotować. Jeśli by rotowali siedemdziesiąt do trzydziestu minut Dean i Alex Moreno, to Deana bym wziął bez zawahania, no bo siedemdziesiąt minut po pierwsze. Ok, mniejsza szansa na punkty z przodu, ale większa szansa na utrzymanie C S. Więc chętnie bym Deana brał, ale ryzyko tego, że na ławce jest Alex Moreno, no, przekierowało mnie na Konsę. Ten kalendarz nie jest zły. Manchester United dla mnie to nie jest czwórka, nawet jeśli chodzi o czyste konto. Maksymalnie trójka. Burnley, Everton. Kwestia do utrzymania C S A. Tym bardziej mecze u siebie takie z Burnley. Jak się ogarną, to Konsa w ciągu tych trzech meczy na spokojnie może mieć dwa czyste konta, więc nie wygląda to źle. Jeśli chodzi o pomoc, najgorszy z pomocników Adigra, bo grał czterdzieści pięć minut. No, mimo takiego kalendarza Brighton jest mega pod formą i nie chce mieć na pewno podwojenia Brighton. I na ten moment pomocników jest o wiele więcej do wyboru, więc raczej zrezygnuję z Adigry i zostawię Fergusona. Mimo że gra taki mecz, takie czterdzieści pięć minut może oznaczać dla niego dość reset, na przykład, że będzie już grał mniej minut. Tak czy jak na pewno ja go długo trzymać nie będę. To o wszystkim powiem przy transferach. Kolejny to jest Bukayo Saka. Ostatnio trzy mecze pod rząd blankuje. Dość dużym zaskoczeniem jest, nie powiem, że nie. Ale no, Saka wcześniej dawał tyle punktów i potencjał przy tym kalendarzu jest tak duży, że raczej nie trzeba się o jego punkty martwić. Tutaj na spokojnie sobie go zostawiam. No i tak naprawdę w tych czterech kolejkach na trzy razy liczę, że coś zrobi. Max jeden blank tak naprawdę. Jeżeli zrobi więcej niż jeden blank, no to za, za tą cenę i za Sakę będę zawiedziony, no bo Saka dwucyfrówek nie daje za bardzo, tylko dwa razy, więc za jeden gol, jedna asysta trzeba liczyć na mecz tak naprawdę. Kolejnym jest Gordon. Gordon, który i tak zagrał. Mnie to ucieszyło już samo, że grał. W moich problemach z teamem, że Gordon zagrał, już mnie to całkowicie ucieszyło. Jak przy Trippierze, ten mecz jeszcze jeden jest dobry. Potem trzeba się zastanawiać tylko, że go, ja Gordona kupiłem o wiele taniej, więc dla mnie to on tam za cenę pięć coś był. Po drugie to jest napastnik, a nie obrońca, więc przy ciężkim kalendarzu nawet Gordon może wbić gola, więc przy Gordonie tak się mocno nie zastanawiam. Przy Gordonie wymienię go tylko wtedy, kiedy będzie po prostu lepsza opcja. Na ten moment mi po prostu nie przeszkadza.
No nie Bowen, bo Salah dał mniej punktów, no bo jako kapitan więcej, ale jako osobno mniej. Do tej żółtej kartki na pewno. Szkoda to, że Salah jak zwykle marnują, koledzy marnują mu punkty. No niestety taka powinność Salaha. Ten Salah by miał jeszcze więcej punktów, jakby nie koledzy z zespołu. Darwin nie grał i tak koledzy mu nie pomagają, no ale trudno. Rzut karny powinien być, moim zdaniem powinien. Ruch Odegaarda do ręki. Ewidentny jak dla mnie karny. Salah pewnie kolejne punkty i mega kapitan by się opłacił. Tak czy jak Salaha do wyjazdu na Puchar Afryki nie ruszam. Nieważne jaki ma mecz, nie interesuje mnie to. Tym bardziej jak Salah grał u siebie, to jeszcze go lepiej widzę. Nieważne z kim. Bowen, Bowen zaskakuje. Kolejne osiem punktów, kolejny gol. Raczej w takim pragmatycznym meczu Bowen z golem. Fajnie. Nie ma co narzekać. W sumie przy Bowenie, przy tej cenie tak śmiesznie to wygląda, że aż tak bardzo mnie kalendarz nie interesuje Bowena, bo wiem, że te punkty mogą spokojnie wpaść. Czy to z Arsenalem, z Brighton to już na pewno. Sheffield, z Bournemouth, te punkty Bowena mogą wpadać i na razie go na spokojnie zostawiam. I dla mnie i tak Bowen robi ponad stan. Ja już go wcześniej myślałem, czy go nie sprzedać, czy nie, ale jeżeli tak punktuje, no to szkoda mi się zastanawiać, żeby go ruszać. Ferguson nie zagrał, no tutaj szkoda. Te dwa punkty przynajmniej były, albo chociaż ten jeden z jakąś tam nadzieją, choćby na dwadzieścia minut, że coś zrobi. Nie zagrał. No muszę liczyć, że już Tottenhamem zagra. Znaczy i tak raczej go nie wystawi do składu, ale no, znaczy powiem tak. Na dzień dzisiejszy mogę wstępnie powiedzieć tak, transfer Ferguson, Fergusona niestety nie jest udany. Jeżeli miałbym wildcarda, no to bym go na pewno wywalał. Na ten moment no, będzie dość sytuacyjnym napastnikiem. No ale na szczęście Solankę, no bo kupiłem Solankiego i Polsa i jednego z nich za minus cztery. Solankę spłacił za ich obydwóch, tak to te transfery. Hat-trick, siedemnaście punktów. Nie mogę oczekiwać niczego więcej. Kalendarz dobry. Mieszany jest, tak? Ale z Fulham dobry mecz. Ze Spurs na gola mogę liczyć, z West Hamem na gola. Tak czy siak. Do tego dodatkowo właśnie szansa na podwójną kolejkę najbliższą, więc Solankę topowy napastnik w tym momencie. Nie, nawet jeśli nie zrobi, nie zrobiłby tych siedemnastu punktów, to opcja naprawdę, naprawdę ciekawa. Jedynie co sobie żałuję, że dałem go na wice, bo bałem się go dać na C, no bo Nottingham Forest, Nuno, Nuno lubi sobie zabarykadować, grać defensywnie. Jeżeli by nie było Nuno, tylko by był jakiś, tylko no, przepraszam, jakby był Cooper albo jakiś inny zastępca Coopera, to może bym się nie bał kliknął na C, a na C Solanki pewnie po prostu dałby prawdopodobnie mi do wbitkę do znowu top dziesięć k overalla. Ja tak muszę czekać jeszcze jedną kolejkę.
Kolejka, jako, na pewno kolejkę uznaję dobrą, przy minus czterech, poniżej miliona, zielona strzałka, nie mogę narzekać. Jeśli jest zielona strzałka, a ja do tego robię przyszłościowe transfery, super. Bo na tak sprawdzałem, nawet nie liczyłem. Jak będzie wyglądać team, to w następnej kolejce. Areola na bramce, bo to nie mam wyboru. Jeśli chodzi o obronę, Pedro Porro, Trippier i Walker. Standardowo Konsa yy, w miejsce Fergusona. Bądź Adigri, zależy jak na to patrzymy. Za miejsce na zawodnik, za zawodnika Brighton. A to dlatego, że mecz z United dla mnie nie jest aż tak straszny, nawet jeśli chodzi o czyste konto. Więc okej, okay, będę liczył na te czyste konto Konsy. Nawet miał sytuację Sheffield, więc oby z przodu nie dać. Tak czy dla mnie to nie jest aż tak straszny mecz. W obronie standardowo Gordon, Saka, Salah, Bowen i Solanke w ataku. Co niestandardowo jest Haaland, bo z Haalandem będę czekał. Ja to nagrywam między niedzielą a poniedziałkiem. Puszczę w poniedziałek, a deadline jest we wtorek do o dwunastej, więc pewnie do wtorku rano, bądź e, po prostu do poniedziałku późno będę czekał co z Haalandem. Jeśli Haaland będzie miał szansę zagrać, nie zrobię transferu. Jeżeli na pewno zagra, na pewno nie zrobię transferu. Jeżeli będzie wprost powiedziane, że Haaland nie zagra, no to wtedy transfer prawdopodobnie zrobię. Wy, wyrzucę wtedy Adigrę i mam dwóch zawodników, nad którymi się najmocniej zastanawiam. Dwójka pierwsza, czyli Douglas Luiz, który ma stałe fragmenty gry, które te asysty, gole daje, mimo grania na S P D, więc no i plus dobry kalendarz, więc on będzie jednym z opcji, a drugą z opcji będzie Hwang. Wraca Neto, bardzo chętnie kliknąłbym Neto, ale przez to, że nie jestem pewny, że Neto wrócił, a nie chcę już się martwić składem, że o, czy wrócił, czy kontuzja, to kliknąłbym pewnie Hwanga. A kalendarz dobry, Brentford, Everton, Brighton, United to są i Chelsea to są kalendarze nie są złe, to po pierwsze, po drugie szanse na gola są dość spore. Niby to trójka, mamy to takie dwa i pół większość. Brentford to jest dwa i pół, nawet dwójka dla mnie na ten moment. Brighton to jest dwa i pół, United, no okej, trójka United, Chelsea to jest trójka, ale jeśli chodzi o gola, to na pewno nie. Więc jednego z nich sobie kliknę. Patrzyłem, Hwang ani, Hwang nie ma ani wzrosnąć ceną, Adigra nie ma spaść, więc tutaj na styk będzie jak było, a z Douglasem i Luizem mam rezerwę, więc cena skoczy Douglasa i Luiza mnie nie interesuje, bo znaczy fajnie, żeby nie skoczył, ale jeżeli skoczy, moich planów nie niszczy. Tak to będzie wyglądać. Nawet jeżeli Haaland będzie miał szansę na grę, to kapitan chyba Salah, bez wymyślania na wice Saka. I tak to raczej zostanie. A za dziś wielkie dzięki i do zobaczenia do następnego.